I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize, no. So silent, no violence, but inside my head, so loud and clear, you're screaming, you're screaming, covered up with a smile I've learned to fear. Just sunshine and blue sky, is this all we get for living here? Come fire, come fire, let it burn and love come racing through.
Witam serdecznie w trzecim odcinku kariery Roberta Lewandowskim. Dzisiaj zagrał mecz z Bayernem Leverkusen. No to jedziemy. Szule. Piłka jest przy Borussii. Ma spalonego, ale piłka do Roberta nie doszła. Musimy wyjść na pozycję. A jednak piłka nie do mnie podana. Ale za dużo tłoku tam było. I Bayern sobie poradził z tym atakiem Borussii Dortmund. Już teraz to była piłka dobra, albo faul. To Porak. Dobrze, odbiór. Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Podanie, ale strata. I teraz Leverkusen w natarciu. Castro.
Jest dobrze. Borussia atakuje. Podaj, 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 podaj. Dobrze, dobrze, Robert. Robert, zagraj, fajnie. Ale tutaj co? Nieudany strzał. Szkoda. To była setka. Mogło być 1-0. Znowu Lewandowski. Podanie, ale niedokładne. Zbyt słabe. Kisling. Junior Fernandez. I Borussia w natarciu. Nie ma spalonego, ale piłka nie podana do Roberta. Teraz tak. Podanie. I znowu taki strzał. Nie wiem komu potrzebny. Dobrze. Ale złe podanie Roberta teraz. Dobry odbiór. Tam był faul Roberta. Bez kartki się było. Dobra, zrobimy mecz. Aj, aj, aj. Kadrec. Junior Fernandez i Castro. Znowu też uderzenie na bramkę. Fatalna, to jeszcze był spalony. Od bramki Wade Ferrer. Lewandowski. Walczy o piłkę, walczy, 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 ale nic nie wywalczył. Idzie Robert. Dośrodkowuje. I wybijają obrońcę Leverkusen. Robert, strzał! Aj, coś tutaj porobił. No, bardzo go obrońcy przepchali w polu karnym. I nie mógł uderzyć tej piłki.
Renato Augusto. Borussia dobrze sobie daje radę dzisiaj w obronie. No podaj Błaszczykowski, podaj, bo na co ty czekasz, człowieku? Dobrze, teraz Robert. A, ta piłka za mocna była. Myślałem, że sobie to fajnie przyjmę, ale to nic z tego. Robert, Robert. Aj, aj, aj. O, strata zaś Roberta. No i znowu przepchali go. Dwóch obrońców przy nim. No, jakoś na pozycję wyjść. No teraz może. Dobrze, ale podanie. Nie, to było złe rozwiązanie. Przy okazji był spalony. Ja tu miałem strzelać na bramkę. Byłoby to dużo lepsze rozwiązanie z tej sytuacji. I Van der Ferre wybija. Atak Leverkusen. Renato Augusto. Podaje do Schulle. Junior Fernandes. I znowu strata. Dobrze przejęcie piłki. Atak Borussii. Podanie do tyłu. Wyjście Roberta. Dobrze. Uderza. Oj, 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 obok słupka. Ale szkoda. To mogła być bramka do szatni. Dobra akcja Borussii Dortmund. No, nie przejąłem tego piłki Robert. Nie mógł. Dobrze walczy teraz o odbiór. Offers. Kiesling. I koniec pierwszej połowy.
Ustawienia. Dobra, to nie ma tak, że mogę to zmienić. Znaczy na drugą połowę. Robert, no, Royce. No idzie Robert. Podanie. Rzut rożny. Jest. Zmiana w Leverkusen. Na razie 0-0. Robert musi wywalczyć. Nie wywalczył te piłki z Benderem. Kibice się trochę cierpią na trybunach. Albowiem Borussia remisuje. Choć miała swoje sytuacje. Ale dzisiaj dużo nieskuteczności jest w szeregach obu drużyn. Teraz podaj do Lewandowskiego. No podaj też, dobrze, żeś podał to w końcu. Aż. Dobry. Komu ta podać? Jest komu, nie ma. Znowu dobrze Leverkusen w obronie. Robert. Dobrze. Ominął. Podał. Skutecznie podał. Podanie drugie, ale ten strzał, no dajcie spokój. Co to było?
Dzisiaj chcemy ten mecz chyba zremisować u siebie. Mając takie sytuacje trochę nie za bardzo będą z tego wszyscy zadowoleni w klubie. A chyba na spalonym Lewandowski, tak jest. Ta piłka w ogóle była i tak bardzo źle zagrana. Lewandowski. No i znowu strata, ale tam w tym gąszczu nóg ciężko było inaczej to zagrać. Faul jest, tak. Sędzia gwizdże. Jest rzut wolny. Ja, bezpośredni. Broni bramkarz Leverkusen. Ale Robert, teraz musisz... Dobrze podał, ale stracił tutaj Błaszczykowski. Teraz Robert. Uderzaj! Jest bramka! W 71 minucie Robert Lewandowski w tym sezonie strzela pierwszą bramkę. Bardzo dobre uderzenie. Zaskoczony bramkarz Leverkusen z kilkunastu metrów. Dobry strzał. Po kozły źle, bo były kozły dwa. I wpadła piłka do siatki. Znakomicie tu uderzył. Jest 1-0. Kibice się ożywili na tym stadionie. Dobrze odbiór. Lewandowski walczy. Leverkusen widać chce zremisować. Zmieniło układ, taktykę, wszystko. Ale teraz dobrze. A Jezus, nie podałem temu zawodnikowi. Szkoda, szkoda, bo mogło być już bardzo źle dla Leverkusen. No wyjdź, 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 wyjdź. Dobrze, Robert. Podanie, dobrze. Fajnie. Uderzaj, ale zaś taki strzał, no całe spotkanie. Uderzają. Metr, dwa od słupka. Ale nie za bardzo dzisiaj.
To z kilku metrów takie strzały. No chyba za spalonym Robert. Jeszcze 10 minut. O, uwaga, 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 bo Leverkusen atakuje. Ale na całe szczęście. Teraz Kießling. Dobrze. Podanie nie ma Lewandowskiego jeszcze. Ktoś teraz wychodzi na pozycję. A spalony za spalonym jest Robert. Dobrze, teraz podanie do niego. Ale stracił. Piłka do bramkarza. Jest Robert. Jest Robert. Dwóch obrońców, no i przy tych kółkach stracił orientację. Mogłem od razu strzelać, może bym znowu bramkarza zaskoczył jakimś dobrym strzałem. No i Lewandowski schodzi. Wchodzi Reus. Brawa, brawa dla strzelca tej bramki. I teraz gram całym zespołem. Ostatnie minuty, sekundy tego spotkania, bo to już dodatkowy czas gry. Piszczek. Kadet przejął, ale sędzia kończy ten mecz. 1-0. Dortmund zasłużenie wygrywa z Leverkusen. Mogło być dużo więcej bramek, ale dzisiaj skuteczność była fatalna. Okej, to lecimy dalej. Wyniki są jakie są. I Dortmund jest z 6 punktami na trzecim miejscu. Także nie wygląda to źle na początek. Dobra gra w obronie. Przydałoby się trochę lepsze rozegranie i zakończenie strzałem celnym w tych meczach, a szczególnie w tym ostatnim z Leverkusen bardzo to szwankowało. Ale to jest dopiero początek sezonu. Mam nadzieję, że Dortmund się jeszcze pozbiera i będzie spokojnie z Bayernem i z Schalke walczyło o Mistrzostwo Niemiec. Ale dalszy ciąg tego wydarzenia będzie w następnym odcinku. Na razie, cześć.